Ranking kredytów hipotecznych kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Jak co miesiąc w każdy pierwszy roboczy dzień miesiąca publikujemy na moim blogu ranking kredytów hipotecznych, no ale ten będzie wyjątkowy, a opowie nam o tym dzisiaj mój gość Sebastian Bilski. Cześć Sebastianie.
Cześć Marcin, witam serdecznie.
To już dwudziesty trzeci ranking, który publikujemy na moim blogu, trzeci, który publikujemy na kanale YouTube, no ale pierwszy ranking w czasach koronawirusa, stąd od razu pytanie, zanim przejdziemy do samego rankingu, powiedz proszę, czy i jak obecna sytuacja wpływa na oferty banków i czy widzisz jakieś ograniczenia w ofertach kredytów hipotecznych, które są w tej chwili dostępne na rynku?
Do wczoraj mógłbym powiedzieć właściwie, że niewiele zmieniło się i w ofertach kredytowych, i w całym procesie kredytowym, ale dzisiaj sytuacja wygląda już trochę inaczej. Banki zaostrzyły swoją politykę kredytową. Taki, taki bank jak P K O B P zmniejszył L T V z dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, co oznacza, że wymaga w tej chwili, żeby klienci mieli co najmniej dwadzieścia procent wkładu własnego.
Jasne. Mhm.
O krok, o krok dalej poszedł jeszcze I N G, który swój poziom L T V zmienił z osiemdziesięciu na siedemdziesiąt procent, czyli trzy, tak, trzeba mieć trzydzieści, dokładnie tak, i, i zrobili jeszcze coś, coś więcej, a mianowicie w swoich regulacjach od razu zastrzegli, że nie akceptują dochodów z tytułu działalności gospodarczej i umów śmieciowych typu umowy zlecenie czy umowy o dzieło.
No, czyli trzeba mieć już minimum trzydzieści procent wkładu własnego w I N G Banku. Czyli coraz trudniej może być na rynku o kredyt hipoteczny i czy to na razie te dwa banki, czy w ogóle widzisz taki trend?
Te, te banki jakby, najb-, jakby wprowadziły pierwsze ograniczenia i najbardziej restrykcyjne, ale sytuacja cały czas się zmienia, cały czas dostajemy informacje o nowych regulacjach czy o nowych, o, o nowych zmianach, więc na chwilę obecną te dwa chyba najbardziej, najbardziej znaczące w całym rynku kredytów hipotecznych.
Gdy rozmawialiśmy wcześniej telefonicznie, wspomniałeś również o tym, że nawet jeśli banki udzielają kredytów, to pojawiły się ograniczenia związane z dostępnością placówek bankowych. Jak to obecnie wygląda?
Znaczy, jeżeli chodzi o, o ograniczenie dos-, dostępu placówek bankowych, to y, po pierwsze banki, y, czy przynajmniej część banków y, wprowadzi-, czy zmieniła godziny funkcjonowania. Znowu przytoczę przykład I N G, który skrócił godziny funkcjonowania placówek między godziną jedenastą a piętnastą.
Mhm.
Inne banki typu P K O B P również skróciły godziny i to są między godziną dziesiątą a siedemnastą. Większość banków też wysłało informacje do klientów albo do, do pośredników, żeby klientów umawiać i jakby potwierdzać wcześniej, czy, czy mogą przyjść na spotkanie.
czy jest odpowiednie zaplecze kadrowe, jeżeli chodzi o pracowników.
Jasne. A z tego co wiem, no to również eksperci hipoteczni czy pośrednicy pracują i spotykają się z klientami, więc jak sobie radzicie w ogóle w tej sytuacji? No bo nie da się tych formalności załatwić zdalnie.
Znaczy nie da się załatwić formalności zdalnie, bo nadal jest wymagana obecność i spotkanie pracownika i, i, i klienta, żeby podpisać dokumentację kredytową.
Mhm.
Natomiast bardzo, czy wiele można zrobić elektronicznie. Można udostępnić ekran, można się połączyć na telekonferencję i tutaj banki, może nawet nie tyle banki, co, co pośrednicy korzystają z różnych rozwiązań typu Skype, które pozwalają obsługiwać klientów w możliwe najprostszy sposób.
Żartowałeś sobie, że niektórzy podszywają się pod sanepid? <laughs> Mówię o, o ekspertach.
Yy, tak, no bo jeżeli chodzi o pośredników, to jakby z, wśród grona moich współpracowników yy, można powiedzieć, że jak każdy, jak każdy człowiek ma różne obawy i lęki. Część, część moich współpracowników w ogóle zrezygnowała ze spotkań fizycznych i swoją aktywność zawodową praktycznie zawiesiła do minimum, obawiając się o swoją rodzinę, o swoich rodziców, bo akurat tam była sytuacja taka, że mieszkają z, ze starszymi rodzicami, ale inni z kolei <laughs> koledzy radzą sobie w inny sposób.
Jasne.
Do podstawowego katalogu pytań związanych z weryfikacją zdolności kredytowej czy dostępności kredytów wprowadzili pytania takie jak w sanepidzie, czy był pan za granicą, czy, czy, czy ma pan podwyższoną temperaturę, czy miał pan kontakt z osobami, które są zarażone koronawirusem. I jeżeli odpowiedź jest przecząca, zakładają <laughs> maseczkę i jadą na spotkanie, więc, więc jakoś trzeba sobie radzić.
Mhm. Okej, czyli też chcą mieć pewność, że klienci również są zdrowi. A czy w tych okolicznościach banki może oferują jakieś elektroniczne ułatwienia w przyjmowaniu wniosków, albo czy da się zawrzeć umowę bez fizycznego kontaktu?
Właśnie bez fizycznego kontaktu nie da się zawrzeć umowę i ta sytuacja z koronawirusem spowodowała, że banki bardziej, myślę, że bardziej ochocze są w tej chwili rozwijać tą technologię i taki sposób funkcjonowania, natomiast w żadnym banku to obecnie nie funkcjonuje. O ile można wszystko, czy prawie wszystko załatwić zdalnie, przesyłać dokumenty, wypełnić nawet wnioski elektronicznie w szyfrowanym połączeniu, przegadać, mówiąc kolokwialnie, wszystkie niuanse, łącząc się w, w telekonferencji, no to fizycznego podpisu klienta i potwierdzenia tego podpisu, że on złożył ten podpis, póki co nie, nie, nie dało się obejść. On, on po prostu musi być, więc ten kontakt musi być. On może być zminimalizowany do, do, do jakiegoś, właściwie tylko do złożenia podpisu, ale, ale do niego musi póki coś, póki co cały czas dojść.
Jasne. A spójrzmy na rynek od strony klienta. Czy widzisz mniejsze zainteresowanie kredytami hipotecznymi ze strony klientów? Czy liczba zapytań kredytowych uległa zmniejszeniu?
Jeżeli chodzi o zapytania kredytowe, które klienci zgłaszają przez formularz dostępny przed podrankingiem, ale też z innych źródeł, to zaobserwowałem znaczące zmniejszenie ilości, ale tutaj taka ciekawostka, mógłbym, mógłbym stwierdzić, że zapytań jest mniej, ale klienci są bardziej zdecydowani.
Mhm.
Jakby w pierwszym, w pierwszym zdaniu sprawdzam, czy klienci nadal są zainteresowani kredytem hipotecznym, bo na początku zdarzały się takie sytuacje, że klienci się zgłaszali, ale później rezygnowali, czy, czy nie byli tym zainteresowani.
Mhm. Czyli na jakimś wstępnym etapie, tak? A, a teraz są już osoby, które faktycznie gdzieś są blisko finalizacji transakcji i im faktycznie na tym kredycie zależy.
Tak, zupełnie na wstępnym etapie. Tak, bo, bo zapytań jest mniej, ale tutaj jakby wyodrębniłem trzy takie kategorie klientów, jeśli tak można to, to nazwać.
Mhm. Co to za kategorie?
No, klienci, którzy kupili mieszkanie na rynku pierwotnym i transakcje zaczęli jakiś czas temu, to, to właściwie dotyczy i rynku pierwotnego, i wtórnego, ale oni są już w procesie, mają umowy przedwstępne, zaangażowali jakieś swoje czasami znaczne środki finansowe i w tej chwili jakby nie ma opcji, żeby z tego zrezygnowali, bo wiązałoby się to z stratą zaliczek czy, czy zadatków, więc oni muszą dopiąć tą transakcję bez względu na to, jaka jest, jaka jest aktualna sytuacja rynkowa. Druga kategoria klientów to są klienci, którzy budują domy i oni też mają, mówiąc <laughs> kolokwialnie, rozgrzebane budowy, czy przynajmniej część z nich rozgrzebane budowy i po prostu potrzebują finansowania, potrzebują kredytu hipotecznego, by dokończyć tą, tą, tą inwestycję.
Jasne.
No i trzecia grupa klientów, która była w tej chwili bardzo się przerzedziła, to są klienci, którzy kupują mieszkania inwestycyjnie. No tutaj rynek inwestycyjny wyraźnie, wyraźnie przycichł, ludzie czekają, co, co się wydarzy, jaka będzie sytuacja, co się dzieje z, z ceną nieruchomości.
Jasne. No i to, to ze wszechmiar moim zdaniem rozsądne zachowanie. A zauważyłeś wzrost takich przypadków, w których ktoś wycofuje się z planowanego zakupu nieruchomości? Nie mówię już o tych inwestycyjnych, bo to już powiedziałeś, ale nawet takich na własne potrzeby.
Tak, tak. Mhm.
Tak, takie przypadki, co prawda incydentalnie, ale zdarzają się, że po prostu klienci nie są pewni, jak będzie wyglądała ich sytuacja zawodowa, jakie będą, jakie osiąg- jakie będą osiągać dochody i wstrzymują się nawet już po fakcie, jak mieli podpisaną umowę kredytową, tuż, tuż przed podpisaniem aktu notarialnego.
Mhm. Przedruch.
Ale też mieliśmy takie, czy mamy takie sytuacje, że klienci wręcz działają odwrotnie, a mianowicie przypuszczają, że zmniejszą im się dochody, a w tej chwili całkiem hmm. nieźle zarabiają i chcą przyspieszyć proces kredytowy, bo wiedzą, że za trzy miesiące mogą tej zdolności kredytowej nie mieć, albo kredyty będą droższe, albo będą jakieś inne ograniczenia związane chociażby z wkładem własnym, więc oni przyspieszają transakcje.
Jasne. Yy, no, mam nadzieję, że będą mieli faktycznie potem środki na, na, na obsługę tych rat. Ale przejdźmy teraz do omówienia już konkretnie ofert bankowych w tym miesiącu. Wspomniałeś już o I N G, wspomniałeś o P K O B P, o podniesieniu wkładu własnego, o tym, że w I N G nie przyznaje się już w, w tym miesiącu przynajmniej kredytów osobom, które są samozatrudnione, czy na tych umowach o dzieło i zlecenie. A powiedz, jak inne banki, czy jakieś inne banki zaostrzyły warunki przyznawania kredytów hipotecznych? Nie wiem, skrócił się okres, zmieniły się jakieś inne parametry, jak to wygląda?
Znaczy, jeżeli chodzi o zaostrzenie takie stricte jak w przypadku P K O B P i I N G, to, to żaden bank póki co tego nie wprowadził, czy jeszcze tego nie wprowadził, bo nie wiadomo, jak sytuacja się potoczy. Natomiast część banków zmieniła od pierwszego kwietnia warunki cenowe, mówiąc wprost, podniosły mar- podniosła marżę kredytową.
Jasne. Czyli jednak wzrost ryzyka kredytowego, marża idzie w górę. Jak to w tej chwili wygląda?
Tak, i, i, i z banków, które już coś takiego uczyniły, był to mBank, P N P Paribas i P K O S A. Przy czym warto w sumie tutaj zaznaczyć, że yy, przypuszczaliśmy, że taka sytuacja yy, nastąpi, bo o ile kwestia koronawirusa to jest jakby jedna, jedna yy, przesłanka, druga to jest taka, że yy, przypomnijmy, że Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe, co za tym idzie stawki WIBOR obniżą się i też, też tak to zafunkcjonowało. I banki podniosły marżę i jakby finalnie oprocentowanie w tej chwili tych kredytów będzie zbliżone do tego, które było jeszcze miesiąc czy dwa miesiące temu. Z tą różnicą, że bank więcej będzie na tym zarabiał, ale dla klienta będzie to ten sam poziom, bo, bo dzisiaj WIBOR w przypadku, nie wiem, banku Millennium to jest jeden przecinek siedemnaście, a w zeszłym miesiącu to był jeden przecinek siedemdziesiąt, więc, więc tak.
Jasne. No tak, czyli oprocentowanie się nie zmieni, ale marża jest wyższa, więc summa summarum kredyt jest i będzie droższy również wtedy, kiedy stopy procentowe będą iść w przyszłości do góry. A Sebastian, a Santander udziela w ogóle kredytu? Bo też doszły mnie słuchy, że podobno wstrzymał akcję kredytową. Nie wiem, czy to jest, czy ty to potwierdzasz.
Właśnie <laughs> jeżeli chodzi o Yy, tak, potwierdzam. Przy czym z bankiem Santander to taka ciekawa sytuacja, że yy, oni jako pierwsi zareagowali yy, na sytuację związaną yy, w Polsce i wstrzymali proces przyjmowania wniosków yy, kredytowych, ale po jakimś tygodniu im się odwidziało i, i, i wznowili proces przyjmowania wniosków, przy czym przyznawalność, bo to jest w sumie też bardzo ciekawa rzecz, mhm. przyznawalność i ocena scoringowa, mówiąc takim językiem już bardzo technicznym, ocenę scoringową tak podkręcili, że przyznawalność tych kredytów dla klientów zewnętrznych jest na dużo gorszym poziomie.
Czyli trudno po prostu taki kredyt w tym banku otrzymać.
Tak.
Słuchaj, ja otrzymuję w tej chwili wiele też takich zapytań, czy warto w ogóle zaciągnąć kredyt hipoteczny. No i odpowiadam, że to trzeba podchodzić do, do tego bardzo ostrożnie, to zależy od wielu czynników, od tego, ile masz źródeł dochodu, jak stabilna jest twoja praca, no, czy masz poduszkę bezpieczeństwa, no i wreszcie, czy kupujesz wymarzone mieszkanie na własne potrzeby, którego długo szukałeś, czy może chcesz zainwestować w nieruchomość, więc wiele tutaj jest zmiennych. Ale zastanawiam się, czy do ciebie też są kierowane takie pytania, czy klienci pytają ciebie oprócz tego, który kredyt jest teraz najlepszy, to czy mówią, panie Sebastianie, ale czy warto w ogóle teraz kredyt zaciągać? A jeśli tak, to co im odpowiadasz?
Marcin, to jest jedno z najczęstszych pytań, które w tej chwili, <laughs> które w tej chwili otrzymuję. No co, co ja mogę powiedzieć? No, zaznaczam, że nie mam kryształowej kuli. Ja nie wiem, co się wydarzy jutro, co, co się wydarzy pojutrze, ale trzeba, trzeba zachować spokój i tutaj odsyłam ich do twojego filmu na temat koronawirusa, w którym omawiasz sytuację, tak, wpływ na gospodarkę.
Dokładnie. A wpływ na gospodarkę?
Naprawdę fajne, <laughs> fajne nagranie swoją, swoją drogą. I to jest jakby jedna rzecz, a druga rzecz to w większości, o tak bym to <laughs> chyba zaryzykował takie stwierdzenie, w większości podejmują decyzje emocjonalne. Trudno mi powiedzieć, czy one są dobre, czy złe. To ja jestem od tego, żeby im przedstawić pewne fakty, powiedzieć, jak to wygląda od strony procesowej, jak to wygląda od strony technicznej, od strony bankowej, od strony finansów, od strony kosztowej. Natomiast ja nie jestem w stanie podjąć decyzji za klienta. To on musi zadecydować, czy jest gotów i czy chce w tej chwili zaciągać kredyt, tudzież jakąś inną operację finansową.
Jasne. No, w takich sytuacjach nie ma innego wyjścia, tylko zachować spokój, wyrzucić wszystko ze swojej głowy na kartkę papieru, wpisać to do Excela, rozważyć różne scenariusze i wtedy dopiero decydować.
Tak.
To jeszcze jedno takie pytanie, bo no mamy bardzo niskie stopy procentowe, tak? WIBOR na tak niskim poziomie, więc coraz więcej też ja otrzymuję przynajmniej pytań, czy nie warto w tym okresie zaciągnąć kredytu ze stałą stopą procentową? Więc pytanie, jak wygląda oferta tych kredytów i co ty myślisz na ten temat?
Jeżeli chodzi o oferty kredytów czy oferty banków z oprocentowaniem stałym, no to w tej chwili mamy do dyspozycji trzy, trzy banki, jest to I N G, P K O B P i wspomniany wcześniej Santander. Każdy z tych banków ma trochę inne podejście do sposobu funkcjonowania tego, tego kredytu i sposobu obliczania czy podawania tej wartości oprocentowania stałego, bo dla przykładu bank I N G podaje oprocentowanie stałe, które jest, które obowiązuje przez okres pięciu lat i po tych pięciu latach klientowi zostanie zaproponowana nowa wysokość oprocentowania stałego na kolejne pięć lat i klient albo może się na to zgodzić, albo może zostać z oprocentowaniem ustalanym na podstawie WIBOR plus marża banku i marża jest z dnia złożenia wniosku, czyli jakby z teraz.
Mhm. Czyli tę marżę potencjalnie już znamy.
I
Dzisiaj, podpisując, decydując się na to, wiemy, jaka ona będzie za kolejnych pięć lat, jeśli byśmy po pięciu latach nie przedłużali, nie przedłużyli sobie stałego oprocentowania.
tak. Do... Tak, dokładnie tak. Ale na przykład Bank Santander generalnie robi tak samo, za wyjątkiem tego, że po pięciu latach nie ma możliwości u nich przedłużenia oprocentowania stałego. Tam nikt propozycji takiej nie złoży i po pięciu latach już wiemy, że będziemy mieli oprocentowanie yy, oprocentowanie zmienne, WIBOR plus marża i tą marżę też będziemy dzisiaj już znać.
Zmienne. A czy te marże w tych,
Ale wiemy, że nie będzie przedłużona na, na, na kolejny okres.
a w stosunku do marż obowiązujących dzisiaj, te marże, które mają być za pięć lat, są wyższe?
To są te same marże.
Aha.
To, to są, to są te same marże.
No to nie wiem, jak, co, co ty o tym myślisz, ale ja patrząc się na poziom stóp procentowych, no być może będą jeszcze niższe, no ale w tej chwili mamy jeszcze ile? Jeden punkt procentowy do zera, więc w dół miejsca jest niedużo na spadki, a potencjalne ryzyko, gdyby stopy procentowe rosły, dość wysokie, więc wydaje mi się, że rzadko kiedy są tak dobre okazje, żeby sobie oprocentowanie zafiksować i mieć stałe oprocentowanie kredytu, niż właśnie w takich czasach jak dziś. O, przepraszam, rozładowały mi się słuchawki, ale jesteśmy na to przygotowani. Szybka podmianka. Halo, halo, Sebastian, słyszysz mnie?
Tak, jestem.
No to super.
Cały czas na posterunku.
Doskonale. To wracamy w takim razie do pytania o stałą stopę procentową.
Jeżeli chodzi o oprocentowanie stałe yy, i czy warto w tej chwili to robić, to, to opinie są podzielone, bo z jednej strony, tak jak mówisz, yy, Historycznie niski WIBOR i niskie stopy procentowe i, i propozycje, które banki nam w tej chwili serwują, jeżeli chodzi o oprocentowanie stałe, są na historycznie niskim poziomie.
Mhm.
Do tej pory większość ludzi spodziewało się podwyżek stóp procentowych związanych z inflacją i co za tym idzie zwiększenie kosztu kredytowego, a tu mała niespodzianka.
Tak.
WIBOR poszedł, znaczy stopy procentowe poszły w dół, WIBOR, WIBOR się obniżył i część klientów, która skorzystała z oprocentowania stałego miesiąc temu czy, czy pół roku temu, w tej chwili ma taki, takie poczucie, że może nie do końca dobrze zrobiło, natomiast to, czy to była trafna decyzja, czy nie, to zobaczymy za pięć lat, jak sytuacja się, jak sytuacja się potoczy, bo nie można tego rozpatrywać w kategoriach miesiąca czy, czy nawet półrocza.
Recesja, tak jest, grozi. Dokładnie. Jasne.
Zresztą umówmy się, oprocentowanie stałe jest to pewien zakład, który, yy, znaczy nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale jest pewien zakład, który bank yy, podejmuje z klientem yy, w perspektywie pięciu lat, co się zadzieje z gospodarką i jak będą wyglądały stopy procentowe.
No ja się patrzę teraz na to, że również to oprocentowanie banku stale w oparciu o obecną wartość WIBOR-u. Nie wiem, co tam masz w swoich tabelach. Masz jakieś przykładowe oprocentowanie na stałym poziomie teraz? Ile wynosi, gdyby ktoś chciał na te pięć lat?
Tak, to daj mi sekundkę, zaraz sobie, zaraz sobie spojrzę i na przykład oprocentowanie, no zakładając oczywiście, że klient ma to trzydzieści procent wkładu własnego, to oprocentowanie stałe w przypadku banku I N G to jest trzy przecinek czternaście.
Tak.
No to takie oprocentowanie jest bardzo niskie.
Jasne. No więc jeżeli komuś spina się budżet na trzy przecinek czternaście procent w skali roku yy, yy, i spadek tego oprocentowania możliwy jeszcze patrząc się na obecną poziom, na obecny poziom WIBOR-u, to jest tam ile? Jeden punkt procentowy i tyle.
Tak.
A z drugiej strony wzrost możliwy do góry w zasadzie nieograniczony, gdyby na przykład jakoś, jakbyśmy jakoś inflacyjnie wychodzili z tej depresji, więc no, gdybym ja teraz brał kredyt hipoteczny, to myślę, żebym sobie przy, mając tę stopę na poziomie tam trzy z kawałkiem, to bym sobie chyba tę stopę jednak wziął stałą. No ale cóż, tutaj decyzja należy do każdej osoby. To przejdźmy...
Tak, tylko jeszcze, jeszcze Marcin, jeżeli pozwolisz, przy tym oprocentowaniu stałym dodałbym jeszcze jeden parametr, który jest istotny, a mianowicie cel kredytu, bo P K O B P też ma oprocentowanie stałe, też o, o tym wspominałem, ale na przykład w oprocentowaniu stałym nie ma możliwości finansowania rynku pierwotnego.
Aha.
To, ta, to, to taka, taka ciekawostka.
Okej. Czyli nie kupimy w ten sposób mieszkania na przykład u dewelopera.
Tak, dokładnie tak.
Przejdźmy zatem do szybciutkiego omówienia ofert tych kwietniowych. Przypomnę tylko, że to jest ogólny ranking kredytów hipotecznych. To jest kredyt na trzysta tysięcy złotych zaciągnięty na dwadzieścia lat z wkładem własnym minimum dwadzieścia procent. No tutaj już nam chyba I N G wypadnie z takiego zestawienia. Jak to wygląda w tym, w tym miesiącu?
Tak. Jeżeli chodzi o oferty z najlepsze oferty przy kredycie na trzysta tysięcy, tak jak powiedziałeś, to na pierwszym miejscu mamy cały czas Citi Handlowy. Ja tylko jeszcze przypomnę, że to zestawienie przygotujemy w oparciu o, o parametry, które dotyczą rynku wtórnego i dwóch kredytobiorców.
Jasne.
Więc to, to jest o tyle istotne, że w niektórych bankach ma to wpływ na, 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 na w ogóle oferty, na oferty kredytowe. Pierwsza czwórka banków to jest Citi Handlowy, P N B Paribas. On jest droższy niż był do tej pory, ale nadal jest w czołówce. P K O B P to tu jest pewnego rodzaju nowo, nowum, bo P K O B P w poprzednich rankingach nie był, w, nie był wcale w czołówce i P K O Bank Hipoteczny.
Jasne. Coś widzisz, już wspominałeś, że wzrosły jednak trochę marże, trochę rozumiem, że te kredyty są mniej korzystne niż było to jeszcze miesiąc temu.
Mhm. Znaczy mniej korzystny, jeżeli chodzi o poziom marż, natomiast jeżeli chodzi o oprocentowanie finalne, to musiał, musiałbym to dokładnie sobie zweryfikować, ale zaryzykuję stwierdzenie, że jest na podobnym poziomie z uwagi na to, co wspomniałem wcześniej, to znaczy na zmniejszenie WIBOR-u.
No tak. Jasne.
Nawet jeżeli to nie zafunkcjonowało jeszcze, to za chwilę to będzie, za chwilę to będzie widoczne.
Wszystkie takie szczegółowe informacje, plik P D F z wszystkimi warunkami dotyczącymi wszystkich tych kredytów do tej, tego takiego naszego standardowego rankingu oczywiście będą opublikowane na blogu i tam pokazujemy te najdroższe banki i znaczy banki z najtańszymi ofertami kredytów i z najdroższymi ofertami kredytów, tak żeby można było sobie mniej więcej porównać, gdzie jest oferta tego kredytu, którą naszym widzom i słuchaczom oferują w tej chwili banki. A taka oferta środkowa, mediana, co, jaka to by była oferta, tak żeby był taki punkt odniesienia, wiesz, czy jestem powyżej, czy poniżej tej przeciętnej oferty na rynku.
Jeżeli chodzi o medianę w tym miesiącu, to jest Credit Agricole. Jest to dwudziesta szósta oferta W kolei z pięćdziesięciu jeden dostępnych mamy dwanaście ofert kredytowych, ponieważ przyjęliśmy poziom L T V osiemdziesiąt procent, wobec czego
Mhm. To znaczy pięćdziesiąt jeden ofert, ale z dwunastu banków, tak?
tak, tak, z dwunastu banków w, tak, w tym zestawieniu wypadło nam I N G, które, tak jak wspomniałem wcześniej, podniosło, podniosło wskaźnik L T V.
Bo wypadło nam to I N G.
Ale wracając do tej mediany, to koszt początkowy w tej ofercie to jest trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Całkowite koszty kredytu to jest dwieście czternaście tysięcy sto czterdzieści siedem złotych i składa się na to koszt odsetkowy dwieście dziesięć tysięcy, prowizja bankowa trzy tysiące, koszty ubezpieczenia pomostowego sześćset czterdzieści dwa złote i wycena nieruchomości w wysokości trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Wymaganiem tej oferty jest konto wraz z wpływem w minimum dwa tysiące złotych.
I marża? Masz gdzieś tam podgląd pod marżę?
I to był marżę, już sobie spoglądam, marża jest na poziomie dwa przecinek dwa procent.
Okej. Czyli pięćdziesiąt jeden ofert z dwunastu banków, zawężyła nam się ta oferta przy wkładzie własnym dwadzieścia procent. Mediana, o której mówił Sebastian, oznacza, że tam dwadzieścia pięć ofert jest gorszych, dwadzieścia pięć lepszych, to jest ta nasza środkowa oferta. No dobra, to, to tyle na dziś. Zapraszam Was bardzo serdecznie na blog. Tam znajdziecie wszystkie szczegóły. Tam zamieścimy również te oferty dotyczące kredytów z trzech banków z, z oprocentowaniem stałym. No i też wszystkie dodatkowe informacje, a przede wszystkim formularz kontaktowy do Sebastiana, który przygotuje również, jeśli go o to poprosicie, ranking dla waszej szczególnej sytuacji, ponieważ te rankingi w indywidualnej waszej sytuacji mogą się różnić, o czym już tłumaczyłem w naszym pierwszym filmie na temat rankingów kredytów hipotecznych. To co, Sebastian, coś jeszcze masz do dodania na zakończenie dla naszych widzów i słuchaczy?
Marcin, dziękuję za uwagę, dziękuję za zaproszenie. Zapraszam wszystkich do kontaktów osób, które chciałyby skorzystać tutaj z mojego wsparcia i moich współpracowników w całej Polsce. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Formularz cały czas działa, a klientów z tego rankingu traktujemy priorytetowo, o czym mogli się przekonać wszyscy ci, którzy skorzystali do tej pory z tej formy kontaktu.
Jestem Ci za to bardzo, bardzo wdzięczny. To tyle na dziś. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Dziękuję, trzymajcie się, hej, do zobaczenia.
Cześć.